Spotkały się dwie koleżanki, jedna mówi do drugiej.
Mój syn powiedział dziś do mnie pierwsze słowa. Jakie? Gdzie ty do cholery byłaś 15 lat?
Policja wezwana do biurowca. Przyjeżdżają na miejsce zdarzenia, na schodach siedzi roztrzęsiona sprzątaczka, pani w starszym wieku. Co się stało, proszę pani?
Zostałam zgwałcona, zaszedł mi od tyłu, słyszałam kroki, widziałam go kątem oka, jak mnie zachodził.
To dlaczego pani nie uciekła?
Gdzie? Na umyte?
Przychodzi 90-letni facet do lekarza. Gdzie pan był przez rok czasu? Siedziałem w więzieniu. Pan w więzieniu za co? Za gwałt, gosposia mnie oskarżyła. Naprawdę pan ją wykorzystał? No nie, ale tak mi to pochlebiło, że się przyznałem. I tylko rok za gwałt pan dostał? Nie, za fałszywe zeznania. Facet poszedł do galerii handlowej. Idąc po korytarzu widzi, jak przygląda mu się śliczna kobieta. Podchodzi do niej i zagaduje. Witam, czy skądś się znamy?
Myślę, że jest pan ojcem jednego z moich dzieci.
Facet myśli i po chwili mówi. Czy ty jesteś tą striptizerką, z którą kochałem się na barze podczas mojego wieczoru kawalerskiego?
Nie, ja jestem nauczycielką pana syna.
Zebranie zarządu w firmie. Panowie, proponuję, aby już nie robić testu na zwierzętach, bo to nieetyczne. Musimy zmienić taktykę, dać ogłoszenie i na pewno pojawią się chętni. Ale dlaczego niby mamy zaprzestać testów na zwierzętach? Przecież wszyscy tak robią, nawet firmy farmaceutyczne. Szefie, ale jest drobna różnica między nimi a nami. Oni produkują leki, a my wibratory.